Cześć kochani! Z racji, że na dworze powinna być zima i brakuje nam trochę śniegu, wprowadzimy się w zimowy nastrój z klockami Lego Lodowy zamek Elsy. Kto lubi bajkę Kraina Lodu, te klocki na pewno się spodobają. Klocki pochodzą z serii Lego Disney Princess. Numer to czterdzieści jeden zero sześćdziesiąt dwa i są przeznaczone dla dzieci od szóstego roku życia. W skład zestawu wchodzą aż dwieście dziewięćdziesiąt dwa elementy, dlatego na pewno będzie sporo zabawy przy składaniu. W zestawie znajdziemy lodowy zamek Elsy. Oczywiście jest Elsa oraz Ania i ich śmieszny przyjaciel Olaf. W zamku jest dużo atrakcji, jest super zjeżdżalnia, elementy dodatkowe takie jak na przykład narty. Czyżby dziewczyny jeździły na nartach? Tak, będą jeździć na nartach, ale super! Mogą również zjeść lody i ulepić bałwana. Słuchajcie, nie czekamy, tylko otwieramy, bo sama jestem ciekawa, co w środku znajdziemy. W zestawie znajdziemy trzy torebki z klockami, dwie książeczki z instrukcjami układania klocków, naklejki, bardzo zimowe oraz płytkę klocków. Oto nasza pierwsza figurka. Oto Ania. Ania ma niebieską sukienkę w kwiatki, niebieskie rękawiczki, różową czapkę z futerkiem, dwa warkocze, różową pelerynę, a w ręce trzyma pochodnie.
Właśnie zbudowaliśmy sanie oraz zjeżdżalnię. Zjeżdżalnia jest podnoszona, w środku znajduje się ciasteczko niespodzianka. Z boku mamy łyżwy. Saniami możemy zjechać. Uuu. Siu. Ania też może zjechać sama. Uu. <laughs> Lub tak. Jej! Są również łyżwy. Może teraz jeździć. Również ze zjeżdżalni na łyżwach. Ziu. I wokół lodowego pałacu.
Zbudowaliśmy już drugą figurkę. Oto Elsa. Elsa ma niebieską sukienkę, piękną brokatową pelerynę, blond włosy ozdobione kokardką oraz piękny lód w ręce. Elsa, zbudujemy dziś bałwana? Okej, budujemy!
Złożyliśmy już zamek. Na pewno jesteście bardzo ciekawi, jak wyszedł, także nie trzymam Was w niepewności. Uwaga, uwaga! Taram! Oto nasz zamek! Pałac na samej górze posiada piękną gwiazdę. Jest bardzo lodowy oraz mroźny. Ozdobiony jest lodowymi słupkami. Ma balkon z diamencikami oraz parter z pięknym wejściem oraz lodowym diamentem na samym środku. Na parterze mamy piękne schody z wejściem do naszego pałacu, natomiast z boku mamy schody do wejścia na pierwsze piętro. Oczywiście schody są składane, można je złożyć, rozłożyć. W środku pałacu znajduje się pomieszczenie, w którym możemy się przebrać przed wyjściem na dwór. Można założyć narty bądź łyżwy. Jest siedzonko, dziewczyny mogą sobie usiąść i na spokojnie się ubrać. Jak rozsuniemy sobie schody, ono jest schowane pod schodami. Widzicie? W drugiej połowie zamku znajduje się pomieszczenie, w którym dziewczyny mogą sobie przygotować pyszne lody. Tutaj jest taka maszynka. Są lody czekoladowe oraz lody wodne, także do koloru do wyboru. Na pierwszym piętrze znajduje się sypialnia Elsy. Jest to jej różowe łóżko. Z tej strony jest toaletka z miejscem na koronę oraz z pięknymi perfumami. Elsa również w swoim pokoju posiada piękny taras. Hej! Na szczycie zamku znajduje się pomieszczenie, w którym Elsa spędza wolne chwile przy czytaniu książki oraz listów. Zobaczyliście już cały zamek? Teraz pokażę Wam, co jeszcze możemy znaleźć w zestawie. W zestawie znajdziemy również Anię, Elsę oraz Olafa. Olaf wybiera się na piknik. Ma ze sobą kocyk oraz świetną kanapkę.
Również ma ciasteczka. Są również sanie, w które zmieści się jedna laleczka. Na pewno z nich nie spadnie, ma taką blokadę. Także może śmiało szusować. Woo! Żeby nie było nudno, dołączona jest również zjeżdżalnia z podnoszoną klapą. W środku ciasteczko dla Olafa. Z tej zjeżdżalni Ania może sobie zjeżdżać na saniach. Juuu! Z boku zjeżdżalni mamy ukryte łyżwy dla jednej z dziewczyn. Powiedzmy, że będzie dzisiaj na nich jeździć sobie Elsa. Dołączone są również narty dla drugiej z dziewczyn. Tym razem na nartach będzie jeździć Ania. Juhu! Chodź Elsa, pojeździmy na nartach! Jasne! Ze zjeżdżalni również można zjeżdżać na nartach. Uwaga! Zjedzie? Siu! No pewnie! Siu! A Elsa? Łoj, łoj, wow! Trzeba jej trochę pomóc. A Olaf? O! Olaf trochę szybciej zjedzie. Pokochałam ten zestaw od pierwszego wejrzenia. Zamek jest naprawdę bardzo magiczny. Jest Olaf, Ania, Elsa, łyżwy, sanie, narty, także naprawdę będzie mnóstwo zabawy. Można wymyślać nieskończone historie z tym zestawem. Jeśli chcielibyście zobaczyć więcej zestawów klocków LEGO Disney Princess, zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie nasz kanał, żeby zobaczyć więcej zestawów LEGO. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa! Pa, pa!